Siemano, siemano, zostałem Max, Max Games i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I wiem, długo nie było odcinku na moim kanale, bo był ostatni, czyli z Garry's Moda. A dzisiaj nagrywamy Garten of Banban jeden na telefonie. Jest za darmo, możecie sobie pobierać. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby się na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów z tej serii. A ja i zaczynamy granie. Więc dzisiaj musimy przejść Garten of Banban jeden. Pewnie musimy poczekać, kiedy wyjdzie Garten of Banban dwa na telefony. O, kidosy słyszę. Chyba skipniemy, bo nie musimy tego słuchać. Dobra. O, ale fajna grafika jest zrobiona. Tylko że kamera jest taka ciężka do obsługi, dobra. Ale się przyzwyczaję, dobra. Wow! Ja... What? Ale to dobrze wygląda, tak samo jak na komputerach. Dobra, prezent, coś tam było. O, niebieska karta. Czekajcie, co tu trzeba zrobić? A tam. Oczywiście ja znam już Garten Banban, ponieważ oczywiście, bo oglądałem odcinki od niego. I te, dobra. O, mamy drona. Hurra, dobra. No i co, możemy teraz go użyć? The remote required two batteries. Musimy znaleźć dwie baterie. Z czego jedna pewnie będzie gdzieś... O, tutaj jest. Jak mówiłem, kamera jest ciężka do obsługi, ale... Ale troszeczkę da, da się do niej przyzwyczaić. I jest druga bateria. I teraz co, mogę mieć drona? Tak, mogę! Hej, dron! Dobra. Aha. Dobra, czyli co? Okej, tu musimy namierzać. Tu możemy namierzać. A drugi robi co? Aha, przywołuję go. Dobra. To robimy dalej, czyli jeszcze tutaj. Okej, i możemy iść. Czekajcie, czy to jest Opila Bird? Tak, to jest Opila Bird. Cześć, Opila Bird. Chodź tutaj. Dobra, widzę, to jest straszne akurat. Widzowie, to jest drugie Poppy Playtime. To jest Poppy Playtime, ale jako Garten of Banban. Dobra, zobaczmy. Opila Bird. Opila Bird Mission. Okej. Opila Bird in Unbelievably Hungry. Feed in six egg to get your prize. Czyli musimy dać jej sześć jajek i dostaniemy niespodziankę. Dobra, to możemy zebrać.
Jest jedno jajko. Oczywiście może postaram, postaram się może o jumpscare jakiś może. Zobaczymy. Chyba tylko, czekajcie, tu jest drugie jajo, widzę. Mm. O, tam widzę trzecie jajo. Wiem, Opila Bird potrzebował sześć jajek, tak? Widzowie? Chyba jo. Chyba jo, no. Chyba zobaczmy. O, i tu jest jakiś guzior. Tak więc wywołajmy mojego drona i spróbujemy go włączyć. Leć na dronie. No nic się nie stało. Aha, dobra, widzę już, tylko tutaj mamy co? Mamy ten, to do karty, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, czekaj tam. O, kolejne jajko chociaż jeszcze znalazło. No, to jak mówiłem, do kamery się ciężko będę przysługiwać. No halo. O. Działa? O, działa. Teraz czekajcie, możemy to chyba namierzyć. I to powinno uderzyć. I co się stało? Nie wiem, weźmy, zejdźmy. Oj, o, jajko jest, dobrze. I to chyba nasze już piąte jajko? Lub szóste? Nie, piąte, bo liczyłem tak to po cichu. Dobra, czekajcie. Tu nas nie było jeszcze dokładnie, może w dziupli? Nie. A w statku? O, w stateczku. Dobra, mamy sześć jajek, chodźmy go nakarmić. To tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I co? <gasps> Karta! Daj mi tą kartę, Opila Bird. Dziękuję, Opila Bird. Więc ja ją zobaczę trochę z bliska. No, taka trochę brudna widzę. Ale oczy ma bardzo straszne. Więc e, chyba Poppy Playtime ma tu na razie jeden zero, ponieważ no, jakby to powiedzieć, no bo to jest troszeczkę podobne do Poppy Playtime, więc no wiecie, nie? To czekajcie, musimy to przesuwać. No i teraz to możemy chyba namierzyć. Uderz! Chwilę, to już szkło. Ała. Jeszcze raz. I teraz powinno się... Okej. Odcinek pewnie nie będzie aż taki długi. Ale dobra. O, tu mamy coś. Co tu mamy? Młotek i jakąś kartkę.
Ja. Ach, nie da się jej wziąć. O. Destruction Act pierwszy. Destruction? Destruction Act jeden. Hmm. Nie wiem, co to znaczy w ogóle. Destruction. Coś to... Nie, nie pamiętam, jak to było akurat, wiecie? I wiedziałem, co to znaczy Destruction. Czekajcie, Destruction to chyba raczej pohałasować, żeby ten... O, to coś jest jednak. I to coś się zrobiło, widzowie? Energy... Energetic stuff. No trochę możemy teraz... O, tak, możemy tak. Dojeżdżamy dalej i... Czy tam jest... What was my color? Jak? Co ja mam za kolor? A może co... Co mam... Jak... Może co jest moim kolorem? Co jest moim kolorem chyba? To jest coś takiego. Dobra. Hmm. Mamy takie postacie. Dobra, wiemy, że chyba Opila Birds, jak wiemy, jest różowa, więc... Okej. Mm. Ten duży to był zielony. Bo jak widzieliśmy na początku filmu. Ten był czerwony, a ona, on, ona chyba była biała, jak pamiętam. Nie pamiętam dobrze, czy ona była biała? Chyba była. No jest biała. Oktopus, Oktopus chyba był pomarańczowy. A on był niebieski, jak pamiętam. O, nie dobrze. Coś się otworzyło? O, karta. O, pomarańczowa. Eee, cześć, Opi, Opila Bird? Ona jest straszna. Gdzie jest mój dron? Ona jest straszna, widzowie. Ja się jej boję. O kurczaki. Czekajcie, widzowie, zobaczymy jej jumpscare. Aaaa! Jezu! Nie było widać jej twarzy, ale to było straszne.
Jezu, widzowie, to było, to było trochę straszne, powiem szczerze. Dobra, ale o, widzę, że nie musimy od nowa zacząć. Dobra, idzie, dobra, jest Opila Bird. Tylko żeby mnie teraz tylko, błagam, nie wyłączył nagrywania. Co się na mnie gapisz? To jest straszne, widzowie, ono jest straszne. Albo on. Kimkolwiek to jest. Ale ha... Czekajcie teraz. Co się gapisz? E, i co teraz, widzowie? E. A! Jezu! Czekajcie, co trzeba teraz zrobić? Ha! Hmm. Dobra. A może musimy ten czerwony guzik nacisnąć, widzowie? Może ja. Jeśli graliście Garten of Banban, to... To gratuluję, że przeszliście. Mhm. Co ona tu mówi? Nie mam orzeszków. Ja nic nie mam do jedzenia, weź mi zostaw Opila Bird. Naprawdę? Nie widzę, to jest kamera ciężka, trzeba napisać do twórców, żeby kamerę tu naprawili. Nie no. Hi? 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 Dobra, no dobra, jeszcze raz dwie. Te, Opila Bird. Jeszcze raz mi... Dobra, teraz już się nie będziemy na nią patrzeć. Teraz musimy jedynie tego się skupić na przejściu, żebyśmy wygrali z nią. Idź mi stąd, Opila Bird.
Ona spadła, widzowie! O, wow, i gdzieś uderzyła jeszcze, o wow. Widzowie, pokonaliśmy Opila Bird. Finally! Dron do mnie. Dobra, widzowie. No dobra, Opila Bird została, widzowie, już pokonana, więc... Co teraz? Chyba musimy iść tędy. O, mówiłem, ona jest biała. Widzowie, nie chcę nagrywania, tylko wyłączę przez przypadek. Dobra. Potrzebuję fioletowej karty. O, jest, pomarańczowa. A co teraz? Tam jest coś do uruchomienia. O, tu coś jest. O. Guzik. I to, to się włączyło teraz? O, włączyło się to. Mogę, widzowie, teraz ja nie wiem, co się stanie, bo... Nie, nie powinniśmy uciekać z tego miejsca. Ej, co tu się dzieje? O, winda! I co, my jedziemy gdzieś niżej? Nie, no widzowie, to jest normalnie Poppy Playtime. To jest normalnie Poppy Playtime. Tylko że w Poppy Playtime nie było windy. E, dron! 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 Nie! I nic nie mogę klikać. Widzicie, widzowie? Nie mogę skakać. Nie mogę tutaj nic zrobić. Co się dzieje? Co to jest? Co się dzieje? Co to jest? Co to jest? O Jezus Maria! Co to jest? Kim ty jesteś, gościu? I czemu masz krew na ręce? Nie! O Jezu. O kurde. Za przeproszeniem, ale o, żeż ty, wpadliśmy gdzieś na, na dół. Widzowie, to było jeszcze, to było straszne. Ale widzowie, to nawet jest lepiej za, zanimowane, bo to jest fajnie animowane. Nie ma takiej gry, które tak ma animowane. Chyba oprócz FNAFa i Poppy Playtime. Thank you for uh, playing. Follow on social media. O, możecie do niej tam sobie wpaść na przykład na tym, tym. Dobra. Dobrze, widzowie, to już koniec. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku, czyli nie wiem, może z Garden of Banban, albo w końcu na FNAFowicach.
Może na Snafowicach się w końcu spotkamy. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć, na razie.